Siemanko widzowie, tutaj znowu CzerwonyRowerek i dzisiaj będziemy sobie grali w najdziwniejsze obby, jakie widziałem w życiu. Jeżeli podoba ci się ten koncept, to nie zapomnij zostawić łapeczki w górę oczywiście. No i co, myślę, że tutaj możemy już sobie powoli lecieć. Jak na razie te party nie są zbyt trudne z tego, co ja widzę, ale wiadomo, wszędzie można umrzeć, widzowie, także trzeba uważać. O kurde, no i właśnie o tym mowa. Dobra, tutaj chyba bezpiecznie będzie. Co jest? Dobra widzowie, jestem takim leszczem, że to jest niepojęte. Nie wiem w ogóle, kto wpadł na pomysł, żeby takie obby zrobić. Chyba jakiś geniusz, nie wiem też widzu, czy jesteś fanem anime, czy może nim nie jesteś. Kurde, to jest to gówno, że trzeba znaleźć ścieżkę dobrą. Dobra, to jest zła. Czyli tak, czyli środek, okej. I co, i on serio będzie czekał, aż ja znajdę ten, dobrą? Dobra, lewo. O, poleciał. Teraz prawo, kurde, prawo, nie no. Dobra, poczekam, aż on wejdzie gdzieś, ale on chyba nigdzie nie wejdzie, czekaj, a może mogę... Ty, a w sumie jakbym... No co jest? On mnie zepchnął, zepchnął mnie ten żul. Ale go, nie, przeganiam go widzowie, wkurzył mnie już ten ziomeczek. Dobra, tu jest checkpointik i okej, tutaj nie można dotknąć tego gówna. Dobra, widzowie, to jest w ogóle najdziwniejsze obby. Jezus, ale jestem słaby w tą grę. Ty, no serio, co jest ze mną nie tak dzisiaj? Coś, co jest? Albo z tym stage'em może jest coś nie tak po prostu. Też jest taka opcja, może te kill party są troszeczkę za wysoko, niż powinny być. Kiedyś widzowie aspirowałem na... No co jest? Przecież nawet nie schodzę z tego, skaczę i mnie zabija. Nie wiem, coś tu jest nie tak. Okej. <laughs> Dobra, zdedał, karma. Karma za zepchnięcie mnie. Dobra, pójdę sobie tędy, bo widzę, że będzie o wiele łatwiej. A fajnie by było już nie zdedać, no i się udało. No, wracając, aspirowałem kiedyś, okej, tu jest lód, także trzeba powoli. Aspirowałem kiedyś, widzowie, a nie, to jest ten, taka taśma, co się przesuwa jakby. Kurde, ej, trudne jest to obby, myślałem, że jest po prostu takie, wiesz, dziwne, ale myślałem, że będzie nudne, a ono jest legitnie trudne. Kurde, ale to trzeba dobrze wyczuć, nie wytrzymam, nie wytrzymam. Ej, to jest legitnie najtrudniejsze obby, w jakie grałem chyba do tej pory. Znaczy, może w sumie, nie wiem. Oj, czekaj, bo tu trzeba teraz coś takiego. Dobra, i checkpoincik, mamy to, mamy to. Także git. Kurde no. Czy ja się serio nabieram na takie proste sztuczki? Dobra, nalajcie, nalajcie. Tutaj nawet nie trzeba się zastanawiać. Co to jest za demon? Da się tu przeskoczyć? O, da się, dobra, to skrócimy to sobie, widzowie. No, ale wracając, aspirowałem kiedyś, żeby gierkę zrobić. O kurde, jak mnie wywaliło. Ale no, niestety widzowie, nie skończyłem jej nigdy finalnie. Z tym, że no, tu już ten, poznałem się na tych killpartach i w ogóle mniej więcej wiem, o co chodzi. Dlatego tutaj mogę stwierdzić, że akurat na tamtym stage'u, może to było celowe, ale ewidentnie te killparty były troszeczkę za wysoko. Killparty w sensie, że ta część, co cię zabija, nie? Jak wchodzisz na nią. Dobra, o co tu chodzi? To są jakieś... A, to jest chyba 180k. 180k.
Kurde, nie, nie, czy tam jest long jump? Czy tam jest serio long jump? Ale to chyba nie jest long jump. Dobra, to może być long jump. O Jezu, o Jezu. Ej, to nie jest wcale proste obby. Ja nie wiem, widzowie, czy my to... Tam jest koniec? Tam chyba jest koniec, no. Nie, tam nie jest koniec. Dobra, to my tego nie przejdziemy za ciul. Dzisiaj. Zresztą zobaczymy. Może przejdziemy, jak się uda speedrunować. O, dobra, udało się przeskoczyć. Teraz troszeczkę szersza ta 180, ale my się tym nie przejmujemy. Dobra, i w ogóle ten, ja mam jakiś item. Widzę, że to jest gruszka. Co ja mam z nim zrobić? Nie wiem, ale chyba na razie się nie przyda. Także go sobie schowam i idziemy sobie dalej po kuleczkach. Ej, dobra, zawsze chciałem spróbować jeden ten. Tryb ruchu, klawiatura i mysz. Kliknij, aby wykonać ruch. O, właśnie to chciałem stestować. Pa, klikam se tam. Ej, nie da się, nie da się. Naprawili. O lol, da się, prawym się klika. <laughs> Dobra, ale nie, to jest broken. Ej, zawsze chciałem spróbować tego ustawienia i w końcu mam okazję, żeby, wiesz, sensowną okazję. Dobra, wyłączam to już, bo tak się nie da grać. Jest klawiatura, no i dobra, i co? Idziemy se dalej, idziemy se dalej. Dobra, to jest chyba proste raczej. Oj, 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 oj. Czy to się zmniejsza? Nie, to się nie zmniejsza. Także nie trzeba long jumpować. Bardzo mi się to podoba. Widzowie, long jumpy w tej grze, o kurde. Long jumpy w tej grze. Ej, gdzie ja jestem? Wygrałem, wygrałem! Ej, czemu jestem na początku? Nie no. Widzowie, co się stało? Dobra, ciśniemy, ciśniemy, widzowie, od początku, no. Ale Jezus, ten drugi stage mnie już tak wkurza. Jest najgorszy ze wszystkich. Dobra, tutaj był środek, tu było lewo i tu chyba znowu lewo. Tak, dobrze pamiętam, dobrze pamiętam. Nie trzeba wcale push tu. I ten stage, to jest frajerski stage, widzowie. Tak zwany, ale ja już znam patent, także się nie No kurde! Dlaczego mnie ziomek ten wziął i przyblokował? Boże, nareszcie się udało, dobra, i teraz to gówno, teraz to gówno. Ale tu już znamy patent, wiemy, jak to przejść, także git. Dobra, teraz przez środeczek. Jest, udało się, Boże, to było serio trudne, to było serio trudne. Dobra, tu się teraz wspinamy i zaraz wracamy, widzowie, na ten, na dobry tor. Na tak zwany tor, który... A, bo ja chyba ten... Nie, nie wiem, co się stało, nie wiem, czemu mnie cofnęło na spawna. Mam nadzieję, że już mnie nie cofnie drugi raz. Dzisiaj, powiem wam szczerze, widzowie, to ja już bym poszedł spać. Poszedłbym spać, no bez jaj bym poszedł spać, poszedłbym kuźwa wykąpać się i spać, o, i umyć zęby. I może, chociaż nie, nie jestem głodny, nie jadłbym nic, po prostu kuźwa bym poszedł spać. No on tu będzie stał teraz i blokował, no suń wora! Murzynie, no, może nie murzynie od razu, ale wiesz, no po prostu gościu tu stoi i blokuje przejście. Dobra, udało się, nie udało się, nie udało się, nie pozdrawiam. Dobra, teraz moja kolej, ja to teraz przechodzę. O, pa, ten se chodzi w ogóle, nie wiem po czym, ale se po czymś chodzi.
To już drugi cheater dzisiaj. A już ile? O Jezus, myślałem, że nie da rady przez to, że on stoi tak blisko. 14 minut i 2 cheatery. Nie, to jest kuźwa chore, widzowie. To jest niemoralne przede wszystkim. Ale on mnie śledzi, idzie za mną ten ziomeczek. Oj, spadłem. Kurde, na końcu byłem i spadłem. O lol, zaliczyło. No to whatever, to whatever. No to idziemy, widzowie. Jedna kulka, druga kulka. Jest, udało się, dobra. I teraz znowu trzeba użyć techniki niebieskiego konia, bo nie pamiętam, jak ta trasa prowadziła. Dobra, tutaj se idzie. Dobra, czyli lewy drugi, lewy pierwszy i prawy drugi. Okej. To całkiem proste, dobra. Wyłączam to sobie, im szybciej, tym lepiej. No i co? Co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tyle, że wracamy, widzowie, na dobry tor. Już tutaj kuźwa byłem, nie? Ale zaraz będę w takim miejscu, w którym mnie nie było. I tutaj już też trzeba uważać, bo nie wiem, czy jak nie zdedam, znaczy czy jak zdedam, to mnie kuźwa nie ten. Ja już widzę, co tu jest. Tutaj trzeba skakać po pierwsze i teraz pewnie w tą, tak, tak. Dobra, teraz tutaj. Teraz tutaj, oj, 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 wracamy. Teraz tutaj. Oj, to nie będzie proste. To nie będzie proste! Proszę nie na początek. Jest, jest, jest. Dobra, to jest ten ruch. To jest ten ruch, którym ja to robię. To jest ten, nie ruch, tylko ta próba właściwie. Jest, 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 dobra. I teraz jakieś małe gówienka. To jest akurat ten. Żadne wyzwanie dla takiego koksa jak ja. No jednak może jednak cofnę te słowa, ale tylko do teraz, bo teraz to... Oj, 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 może jednak cofnę je jeszcze raz, widzowie. Dobra, bokiem to trzeba bokiem tę kulę. Próbowałeś bokiem tę kulę? A to by nic... Nie no, nie no. Dobra, widzowie, bokiem to przejdę. Po prostu może ten. Bokiem będzie chyba łatwiej. Dobra, może jednak nie będzie łatwiej bokiem. Dobra, nie robię już nic bokiem już nie robię, widzowie, bo to nie ma sensu, żeby bokiem to robić, jak to ma tak wyglądać. Dobra, teraz tutaj, teraz tutaj, teraz tutaj i teraz jest checkpoincik, yeah. No to jak te platformy się ruszają. Teraz! Ale wyczuł! Teraz! Nie, później troszeczkę trzeba. Teraz. O lol, nie wiem jak to się udało, ale się udało. I teraz jak? Teraz. Dobrze, Jezus. Gdzie teraz? Co teraz? Co ja mam teraz zrobić? O kurde, odpierdzieliłem. O co tu chodzi? Gdzie ja mam skoczyć? Nie, on chyba parta usunął, się nie da przejść. Undoable jest to. O, tutaj widzę, że na czacie chyba też się pytają, co jest grane. I nikt nie wie. Dobra, teraz. Dobra, teraz. Dobra, teraz. Kurde, nie wiem, nie wiem, no widzowie. Tego się nie da przejść. Nie da się przejść tego. Patrz, tam nawet nikogo nie ma, tam nie da się dojść, po prostu się nie da dojść. Ktoś tu kuźwa troluje. Dobra, poczekam, aż ktoś przyjdzie i to zrobi. Czemu oni se chodzą wszyscy po ziemi? No nie rozumiem. <laughs> Oni skaczą jeden za drugim. Dobra, widzowie, to jest nie do przejścia. Jeszcze zobaczę, czy oni dają radę.
Ale chyba... <gasps> Ty! Ale sposób! Ale obmyślił, dobra, jak mi się uda tak to zrobić, jak ten ziomek to zrobił, to XPP. Kurde, ale odleciał, no jak ja mam teraz skoczyć na łepek, jak on odleciał? Patrz, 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 co się dzieje! Transportuje mnie ziomeczek. Nie, nie! Kurde, nie można się ruszać. O! Dobra, idziemy, idziemy. Czekaj, stój! Dobra, to się nie da, nie da się tak, nie da się tak, widzowie. Kończymy, kończymy tą clown fiestę. Ewakuacja.